Cześć, witaj, to ja, Filip. Dzisiaj jest odcinek. I budujemy bobbodziarkę. Bobbodziarka. Bobbodziarka. A masz łóżko?
Nie.
Ale nie o to mi chodzi, że łóżko dla wieśniaków, tylko u siebie, żebyś mógł spać. Bo się robi noc.
No, no o to mi chodziło.
Nie masz?
No nie mam.
Szkoda. Ja zrobię tylko trochę.
Mogę na chwilę, poczekaj, to weź, to ja na chwilę wyjdę i teraz pójdź spać.
Dobra, czekaj. Idę do chaty.
Jak będzie dzień, to powiem.
Nie chcę do ciebie. O. Dobra, idę spać. Dobra. Możesz wejść.
Już? Dobra.
O, jesteś. Dobra. Trochę widać tam domu, ale nie będę zbyt dużo zdradzał. To ma być, to chcesz takie z filarami?
Co?
Z filarami?
Nie wiem, bobbodziarkę rób sobie jak chcesz.
To będzie duży szpital. 4. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Ej, idealnie mi starczy. Dobra. Tu, a tutaj jest. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra. Cyk, cyk, cyk. Akurat golem musiał do mnie przyjść. Miałam siekierkę, ale nie chcę mi się już przewijać. Dobra. No co się stało? Ha! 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 Co tutaj się stało?
Dobra. Zrobić okna, czy nie?
Nie wiem.
Zrobię okna, bo mało drewna mam. Ale pokoje będą niewidoczne. Nie, będą. Przecież to jest Minecraft. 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 Tutaj będzie pierwszy pacjent. Ile tu jest? Dobra. Cyk, cyk, cyk. Cyk. Dobra. Teraz tu, tu. Dobra. No gdzie jest? Tu. I muszę... A może jeszcze to powiększę. Dziecko płacze. No nie. A w środku będą brzozowe, dobra? Drzwi. Dobra?
Jak w środku? I przecież już są drzwi.
Co? Nie, brzozowe robię.
Ale już są!
Cyk, cyk.
Ma być... Aha, że dobra. Myślałem, że chodzi ci o nasz domek.
Tutaj będzie recepcja. Nie, recepcji nie robię. Po prostu ktoś wchodzi i ten. Już wyszedłeś z tej kopalni? No. Dobra. O nie, nie mogę zobaczyć domu. Jeszcze widzowie nie możecie, bo to będzie niespodzianka. Nie Juras? Nie Jurek Sznurek?
Mhm.
Ej, ile tutaj jest drewna? Czemu my tutaj nie poszliśmy?
Ło! No nie. Cyk. Tutaj mam pomysł, ale to ci potem powiem. Żeby widzom nie spoilerować. Bo i tutaj zebrałam 20 drewna. Już wracam robić dalej bobbodziarkę. Dobra. Ej!
O.
Chyba lepiej okna nie robić, bo bobasy uciekną. Mogą uciec?
Ale jak oknem?
No bo one są na jedną kratkę.
No.
No. Ale to bobasy mogą, tak? Tylko żeby normalni villagerzy nie uciekli.
Ale oknem czym? Czym?
Co?
Czym uciec?
Oknem.
Jak oknem? Przecież okno to blok, więc jak mają uciec?
Wow! Co? Już myślałam, że lewituję. T, P, P. Czekaj, próbuję coś zrobić. P. Tekstury mi się... Co? Jak? Jak ja to robię? I tutaj już nie mogę. Co jest? Co ja zrobiłem? Dobra. Robimy drewno. Dobra. Ale to jest męczące, co? O, już chciałeś wejść do tego szpitala? Gościu już chciał wejść do szpitala, nie? Tyk. O nie. O nie. Coś mi się przypomniało. Nie, nic nie ważne. Ciągle mi coś się przypomina głupiego. O, jesteś blisko. Siema.
Widzisz ten szpital? O nie, jeszcze coś gorszego, ale na razie trzeba. Dobra. Ej, villagerzy sami tu wejdą, jak będzie noc, nie?
Jakie pillagery?
Villagery!
Villagery.
No, to powiedziałem.
No.
Jak tam patrzysz na tą jaskinię? A to nie jest jaskinia. Czekaj, nie przeszkadzaj! A, już przeszkodziłeś. Myślałam, że będzie mały villager. Ło, prawie spadłem, nie? Gdzie ma mały villager?
Bo u mnie słychać, jak ty mówisz villager, to słychać, jakbyś mówił pillager.
Aha. Dobra, ten szpital będzie bez dachu. Dobra? Ej, mamy jakąś wełnę?
Nie, nie. Ja mam.
Ej, a masz ziemniaki?
Nie.
To chwilę zaczekaj. Czekaj. O nie, dobra, nieważne, już chciałem ich uwięzić.
Nie pokazuję. No nie pokazało i tak powiedzieć.
A tam jest okno otwarte, dobra, nie zauważyłem. Zombiak, idziemy spać.
No to idź, no.
Na moim łóżku teraz śpisz.
No idź. Okej.
To ja idę zbierać łóżka. Jedno, drugie, trzecie i czwarte. Tylko gdzie jest czwarte? Czwarte zabiorę stąd. Dobra. Ej, już jeden villager wchodzi tu.
Cyk i cyk. Jedno będzie żółte. Dobra. I jedno jest białe. Dobra. No to już bobodziarka skończona. Już Bobas chce tam wejść, wiesz?
Mhm.
Sobie skaczę przed tym. A już jesteś tam. Chodź, zaraz kończymy. No, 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 no. Simka. Co to jest? Ty tam przepalasz. To, dobra. U ciebie mamy takie drogie oferty. Ty tam jesteś, dobra. To już się żegnam, dobra? Przy bobodziarce. F5, F5. No to cześć!